Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku To było grane Console Edition i dzisiaj dosyć zapomniana gra Dirge, Dirk, Dirk albo Dirge of Cerberus Final Fantasy siedem. Zanim przejdziemy do gry, kilka, kilka słów na temat mojego, mojego stosunku do filmów o Final Fantasy. W dwa tysiące pierwszym roku wyszedł Final Fantasy Spirit Within, gra, która była średnio przyjęta przez, i przez widzów ogólnych, i przez fanów Final Fantasy. Wydaje mi się, że po części dlatego, że było to tak zwane hard science fiction, a nie było tego baśniowego klimatu typu latające czokobosy i w ogóle jakieś tam ogórki z mieczami i tak dalej. I tego jakby troszkę fanom zabrakło. Ja uważam, że Spirit Within był mega filmem i pokazywał, jak w grafice komputerowej Japończycy są jak bardzo do przodu za całym światem. W dwa tysiące pierwszym roku, o ile dobrze pamiętam, jeżeli nie w dziewięćdziesiątym dziewiątym albo w dwa tysiące drugim, nie pamiętam dokładnie, wyszedł Shrek. Wiem, że Final Fantasy wyszedł jakoś niedaleko obok Shreka. I pamiętam, że wszyscy się podniecali Shrekiem, że jakie to w ogóle śmieszne, no bo śmieszne było. Ale kiedy spojrzało się na stronę techniczną filmu, to Shrek nie miał startu do Final Fantasy. Tam wszystkie postacie w Shreku to było drewno. Spirit Within oferował realistyczne postacie ludzkie, które w ogóle, wiecie, to było sto lat przed jakimiś Shrekami i innymi bajkami. Nigdy nie rozumiałem tego, dlaczego wszyscy się podniecali stroną techniczną Shreka, że jakie to w ogóle słodkie i tak dalej. I cieszyli się, że osioł wygląda jak Eddie Murphy, a nikt nie zauważył, że Final Fantasy jest daleko, daleko w przodzie. Zawsze mnie to irytowało i zawsze broniłem Spirit Within, że jako film pod kątem technicznym to jest zupełnie, to jest, to jest zupełnie nie ma co porównywać z takim Shrekiem, który zdobył mega popularność, tak? Ale tutaj też po części dlatego, że była tam śmieszna fabuła, tak? No, też w sumie lubię Shreka, ale Final Fantasy pod kątem technicznym dla mnie, technologiczno-technicznym był dla mnie w ogóle hen hen w przodu. Od części ósmej Final Fantasy Square rozpoczęło dodawanie fantastycznych przerywników filmowych. Dlaczego nie mówię o siódmej części? Bo w siódmej części te przerywniki jeszcze były kiepskie. Dopiero w ósmej części wrzucono ten styl, który trwa do dzisiaj i zawsze kupując kolejną część Final Fantasy mogłeś być pewien, że będziesz zachwycony intrem, które będzie najwyższej jakości cutscenką C G I. Również cutscenki w trakcie gry będą najwyższej jakości grafiką generowaną komputerowo, renderowaną na komputerach. I to tak było zawsze. Po części to też spowodowało, że e, pewni swego Japończycy uznali, że skoro umiemy robić takie ładne cutscenki, zróbmy z tego pełnometrażowy film, bo dlaczego nie? E, niemniej Spirit Within gdzieś tam e, sobie funkcjonował, wielu graczy jakoś tak nie za bardzo go, nie za bardzo lubi ten film. Ja ogólnie to jest jeden z pierwszych filmów, pierwszy film, którego miałem oryginalną płytę D V D, co prawda jeszcze gdzieś ją mam z filmem. Ja byłem zachwycony w każdym razie. W dwa tysiące czwartym roku postanowiono wydać drugi film z serii Final Fantasy, jednak tym razem już nie opierać go na jakby autonomicznej fabule, ale stworzyć coś, co już się sprzedało i co już jest znane, czyli Final Fantasy siedem. Więc powstało Advent Children. Advent Children, który był filmem, który był jakby dalszą częścią wydarzeń, które odbyły się w Final Fantasy siedem. I niestety, pomimo mojej sympatii z serią Final Fantasy siedem, chociaż tutaj zawsze mówię, że wolę ósemkę i to prawda, między siódemką a ósemką wolę ósemkę, Final Fantasy siedem Advent Children było niezłym filmem. Nie podobało mi się to jak, tak bardzo jak Spirit Within. Przede wszystkim dlatego, nie wiem, dawno tego filmu nie widziałem, więc musiałem sobie go odświeżyć, ale pamiętam, że nie podobała mi się chaotyczna fabuła, brak jakiegoś wyrazistego y, przeciwnika. Sephiroth był niezłym przeciwnikiem Final Fantasy. Tutaj próbowano coś schybrydować, coś to nie wyszło za bardzo. Fajnie było zobaczyć postacie, które znasz z gry, y, zobaczyć ich nowe, odświeżone designy i to było spoko. To mi się bardzo podobało, ale jako film o Final Fantasy dla mnie osobiście wypadał kiepsko. Wraz z premierą Advent Children postanowiono też oczywiście wydać kilka gier. Była jedna gra na komórkę, której niestety nie pamiętam. Był Dirge of Cerberus, gdzie sterowaliśmy Vincentem Valentine'em, zaraz o tym powiem. I jeszcze jedna gra wyszła na P S P, Final Fantasy siedem Crisis Core. Czy jeszcze coś się pojawiło? Chyba z dużych tytułów nie, ale jeżeli tak, to tutaj możecie wpisać w komentarzu. Wydaje mi się, że na komórkę coś tam wyszło takiego niewielkiego z Final Fantasy siedem, ale nie jestem przekonany, czy to było prawda. No i to oczywiście były tytuły, które w pewien sposób miały promować film, czy też na bazie popularności filmu miały sprzedawać tytuły. Całe szczęście Square Enix poszedł po rozum do głowy i nie zrobił filmu na podstawie, gry na podstawie filmu, tylko każda gra oferowała troszkę inne spojrzenie na historię Final Fantasy siedem. W Crisis Core wcieraliśmy się w Zacka i to był jakby prequel wydarzeń troszkę z Final Fantasy siedem.
W Dirge of Cerberus wcielaliśmy się w Vincenta Valentine'a, który był jakby postacią, która pojawiła się w Final Fantasy siedem i cała historia jakby dzieje się trzy lata, o ile dobrze pamiętam, po wydarzeniach z Final Fantasy siedem. Jeżeli chodzi o samą postać Vincenta Valentine'a, była to zawsze postać dosyć tajemnicza, no i gra tutaj jakby troszkę przybliża nam postać jej, co łączyło go z tą lekarką, czy też doktorem Lukrecją, poznajemy jakby jego wcześniejsze wydarzenia. No i jedna rzecz, która, którą Square Enix zrobiło dosyć dziwną, o ile Crisis Core był pewnego rodzaju R P G, były tam pewne tam elementy R P G-owe, o tyle Dirge of Cerberus był grą, która była strzelaninką. To było dla mnie w ogóle, to było, mnie to nie przeszkadzało, ale podejrzewam, że większości graczy, którzy sięgają po serię Final Fantasy, no to oczekują jednak tego R P G, a tutaj dostaliśmy strzelankę, przez co gra jakoś za bardzo się e, graczom nie, nie spodobała i ona nie sprzedała się w jakiejś mega dużej ilości egzemplarzy i gdzieś sobie tam zginęła. Ja muszę przyznać, że się bawiłem dobrze. I za pierwszym razem, kiedy w nią grałem, i dzisiaj, gdy ją odpaliłem ponownie, uważam, że jest to bardzo fajny, solidny tytuł, rozwijający historię Final Fantasy, bo pojawiają się tutaj właściwie wszystkie postacie żyjące z Final Fantasy siedem. Jeżeli nie, nie występują one jakby w grze, ich nie spotykamy, to gdzieś tam w cutscenkach się przewijają. Między innymi Cloud i Barret, który gdzieś tam się pojawiają, ale w grze tak za bardzo ich nie uświadczymy, w ogóle ich nie uświadczymy, natomiast kilka postaci, między innymi Yuffie czy Cat Sith, on, Cat Sith, oni się pojawiają jakby w grze. Pozostałe postacie gdzieś tam są poukrywane, poukrywane w, w cutscenkach. Ja uważam, że wyszło to dobrze. No to jest, słuchajcie, strzelanka. Nie jest to strzelanka, która powiesz, ale to jest super strzelanka. Jest to dziwny tytuł. Dziwny tytuł, yy, jakby nie do końca Square Enix wiedział, co właściwie chce zrobić z tą grą. Niby mamy tutaj tego Vincenta Valentine'a, mamy różne bronie, które możemy e, zbierać. Co ciekawe, każdą z tych broni możemy ulepszać, możemy modyfikować naszą broń, dorzucając różne lufy i tak dalej. To jest troszkę taki element R P G-owy. Również zbieramy experience point na sam koniec poziomu, kiedy możemy dodać nasz experience point do naszej postaci, ją jakby bardziej dopakować pod kątem jakby siły zadawanych obrażeń lub na przykład przenieść to na ten experience point całego expa, przenieść na pieniądze. I to są jedyne elementy, które są tutaj R P G-owe. Owszem, są rzeczy, które były w Final Fantasy. Nadal używamy potionów, nadal używamy eliksirów, eteru, który nam dodaje magię. To wszystko jest. To wszystko jest, te elementy składowe Final Fantasy są w Cerberusie, ale jest to oparte jakby na mechanizmie strzelanki.
I to takiej strzelanki totalnie do bólu, do bólu liniowej. Final Fantasy nigdy nie był jakąś grą z otwartym światem, znaczy były w każdym finalu jakby elementy, które miały spełniać funkcję otwartego świata. Eee, siódemka, siódemka nie miała, ósemka chyba, no były tam momenty, kiedy po tej mapie żeśmy sterowali, chodzili dowolnie, no to był taki, można powiedzieć, lekko element z otwartym światem. Eee, ale to nigdy nie była taka gra, wiecie, totalnie otwarty świat, tak? Znaczy, przynajmniej nie z tych części pierwszych, bo później to już było różnie, e, bo nawet w trzynastce był ten, ten cały taki ogromny poziom z otwartym światem, no piętnastka to już w ogóle jest otwarty świat, e, także później się pojawiły, ale te wcześniejsze części nie miały tego otwartego świata, więc e, gra jest totalnie liniowa i to taka do bólu, do bólu liniowa, gdzie nie możesz zejść nawet metra z ustalonej ścieżki, bo tam jest w ogóle jakiś kamyczek leży, nie możesz przejść i tak dalej, i tak dalej. E, przez co sprawia gra, że wiecie, kończysz ją raz i w zasadzie nie ma sensu kończyć ją drugi raz, bo już wszystko widziałeś. No niemniej, strzelanie jest no takie sobie. Nie mogę powiedzieć, że jakoś mnie to zachwycało. Mamy tą fabułę, która jest e, jakby całkowicie nowa. Ponownie wracamy do Midgaru, do siedziby Shinry, także są tutaj pewne elementy, które przemawiają za grą, bo odwiedzimy te miejscówki, które znamy z Final Fantasy siedem i jeszcze raz przyjdzie nam je odwiedzić po e, całej e, historii z Final Fantasy siedem, co jest, wydaje mi się, bardzo fajnym pomysłem. Znajdziemy znajome postacie, bo i pojawi się Cid, i pojawi się Yuffie, e, tak jak mówiłem, Cassif, e, pozostałe postacie gdzieś tam się przewiną e, w cutscenkach i to też jest mega fajne. Natomiast samo strzelanie jest no takie sobie. Niby to jest takie, wiecie, postać sobie po prostu biega i strzela w trybie trzecioosobowym bądź w trybie pierwszoosobowym, bo możemy sobie tutaj przełączać, ale to strzelanie jest jakieś takie pozbawione jakiejś takiej ikry, jakiejś takiej... Przez co gra przez, w pewnym momencie staje się bardzo powtarzalna i zaczyna troszkę męczyć. Pod koniec gry szczególnie zaczyna trochę męczyć, chociaż ja muszę przyznać, że bawiłem się fajnie i wkręciła mnie ta historia, bo historia jest to też o jakby nowych mamy przeciwników, nie, nie wskrzeszono Sephirotha, tylko mamy tutaj jakby całą taką organizację Deep Ground, żołnierzy, którzy gdzieś mają tam siedzibę w Midgarze i oni oczywiście powracają. Tutaj ich celem staje się Vincent Valentine, z którego chcą, że tak powiem, wyekstraktować tą czarną materię. No i to jest jakby powiązane też z przeszłością Vincenta, także cała fabuła jest jakby spójna, jest jakby osobna, się obok dzieje się całego Advent Children i to jest spoko. I to jest spoko, bo yy, Nie masz wrażenia, że coś ci umyka, że masz po prostu jedną fabułę skupioną na jednej postaci i to jest ok. Natomiast no samo to strzelanie, no mówię, no to jest takie, takie trochę kiepskie, muszę przyznać. Nie ma tutaj jakby krwi, nie czujesz mocy tych pistoletów. Ot po prostu strzelasz, pokazuje się cyferka, która wylatuje z przeciwnika, dwa tysiące i przeciwnik pada. Czyli trochę tak jakby cały ten tryb walki, który był w Final Fantasy siedem, tej e, takiej turowej walki, e, został przeniesiony, pewne elementy zostały przeniesione na strzelankę, która dzieje się w czasie rzeczywistym. I to nie do końca tutaj zagrało. Gdzieś coś, coś nie pykło. Ciężko powiedzieć co, bo tak naprawdę, no mówię, no ja grałem i ogólnie bawiłem się okej. No nie mogę powiedzieć, że gra mi się nie podobała, bo mi się podobała, ale coś, coś widać, że na tle innych strzelanek wypada to blado. No i gra jakoś tak specjalnie nie zdobyła popularności względem na przykład Crisis Core, które zdobyło wiele więcej e, chyba sprzedanych egzemplarzy na P S P. Zresztą nie wiem, bo tam na P S P to tam, wiecie, wtedy też była plaga piractwa, więc nawet nie wiem, jak to tam pod kątem sprzedaży. E, ale uważam, że jeżeli jesteś fanem Final Fantasy siedem, warto po nią sięgnąć, zwłaszcza że w marcu czeka nas remake Final Fantasy siedem. E, warto sięgnąć po Cerberusa, bo jest to jakby część całego świata Final Fantasy siedem. Nie wiem, czy kanoniczna, mam nadzieję, że tak, bo nie wiem, jak tam Square się odnosi do tych swoich i Crisis Core, i Advent Children, i Cerebrus, i Cerberus, yy, ale chyba są to kanoniczne jakby, yy, kanoniczne gry, także warto obejrzeć nawet dla, chociażby dla tych fantastycznych cutscenek C G, które naprawdę no tutaj wymiatają, zresztą jak w każdej grze Final Fantasy, ale muszę przyznać, że również cutscenki na silniku gry też robią tutaj wrażenie. Może nie są tak dynamiczne, jak potem były w Final Fantasy dwanaście, gdzie te cutscenki to weszły zupełnie na nowy poziom, gdzieś czy tam nawet Final Fantasy dziesięć, który był wcześniej, ale i tak wypada to nieźle. Wypada to nieźle i myślę, że warto zagrać. Fani oczywiście Finala to powinni bez dwóch, dwa, bez dwóch zdań sięgnąć po Cerberusa jako rozszerzenie klasycznej historii Final Fantasy siedem. No, no tyle, no. Yy, tak jak mówię, no nie zdobyła ta gra popularności, dzisiaj jest już w ogóle całkowicie zapomniana, mało kto o tej grze wspomina, mało kto w nią grał, a jest to całkiem ciekawy tytuł, no całkiem ciekawy tytuł z lubianymi bohaterami z sagi. No nie wiem, czy akurat Vincent Valentine cieszył się jakąś ogromną estymą wśród graczy Final Fantasy siedem, bo też mi ciężko powiedzieć. Ja pamiętam go, pamiętam z oryginalnego Final Fantasy siedem, którego grałem na pececie, pamiętam go jak przez mgłę i raczej on w tej drużynie, którą miałem, taką drużynę moich ulubionych bohaterów, raczej go nie wybierałem za często, także nie był chyba przeze mnie za bardzo lubiany, ale gdzieś tam się pojawiał. No tyle, tyle mogę powiedzieć. Niemniej warto zagrać, warto zagrać, fajny tytuł.
Na dwa, trzy popołudnia sobie zobaczyć, obejrzeć cutscenki. No i ta historia jest całkiem, całkiem spoko. No i oczywiście jest to marka Final Fantasy siedem, przez wielu uważana za najlepszą część cyklu, znaczy Final Fantasy siedem uważana jest za największą, najlepszą część cyklu. No, akurat nie przeze mnie może. Ja uważam, że ósemka była lepsza i o wiele bardziej mi się podobały potem dziesiątka, dwunastka, piętnastka mi się podobała, trzynastka. W zasadzie uważam, że e, od siódmej części, tutaj zbluźnię teraz, będzie w komentarzach hejcik, od siódmej części do wszystkich tych finali, które były e, możliwe do grania w single, nie mówię o tych multiplayerowych, to siódemka była najsłabsza według mnie. Te wszystkie kolejne części mi się bardziej podobały. Pamiętam, że strasznie dużo czasu spędziłem na dwunastce i tak mi się, tak mnie wkręciła dwunastka, że grałem w to jak dziki. I również trzynastka, którą wielu graczy uważał za najsłabszą, mi się podobała. Mi się podobała i bardzo dobrze się bawiłem. I również piętnastkę też uważam, że jest świetny tytuł. Warto, warto zagrać, jeżeli lubicie takie japońskie R P G. Uważam, że to są fajne, fajne ogólnie same, sama seria Final Fantasy bardzo lubię. Nie grałem poniżej siódemki w nic. Ach, jeszcze była dziewiątka. O, to dziewiątkę uważałem za najsłabszą chyba, bo dziewiątka była taka... E, dziewiątka była takim finalem, gdzie wszystko było takie dziecinne. W stylu tam, jak to tam, Super Deform, czy jak to się tam nazywa. Wszyscy mieli takie duże głowy i wszyscy byli tacy dziecini. Tam był taki chłopiec małpa. Skończyłem tą dziewiątkę, bo to grałem na emulatorze na PlayStation. Nawet mam tą w sumie dziewiątkę i tam kiedyś pewnie w nią zagram, ale faktycznie dziewiątka mi się podobała najmniej. I chyba nawet uważam, że cutscenki w dziewiątce były gorsze niż w ósemce. Tam był taki właśnie ten, ten sznyt taki dziecinny i to mi się strasznie nie podobało. Strasznie. Wszyscy wyglądali jak karły w ogóle. To było w ogóle dziwne. Cały świat składał się z jakichś karłów. Dlatego chyba mi się to tak nie, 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 nie darzę wielką sympatią Final Fantasy dziewięć, ale grało mi się w to nieźle i pewnie jak sobie przypomnę, będę miał jakieś troszkę inne zdanie. Może kiedyś się pojawi. Musicie napisać w komentarzach, czy chcielibyście posłuchać o dziewiątce. No dobra, w każdym razie trochę odbiegłem od tematu. Final Fantasy siedem, Dirge of Cerberus. Spoko, spoko gra, zagrać warto, poznać historię, bo jest to jednak część większej, znanej, lubianej marki. To tyle. Pozdrawiam was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.